Czy czujesz, że coś cię krępuje? Lęk, strach, smutek, uzależnienia, duchowe uciski? Dzisiaj w imię Jezusa wszystkie więzy zostaną zerwane. Bóg ma moc, by cię całkowicie uwolnić. Napisz teraz: Jezus mnie wyzwala i dołącz do tej potężnej modlitwy. Pomożemy wspólnie się modlić. Panie Jezu Chryste, niech Twoje imię będzie wywyższone na całej ziemi. Ty jesteś Alfa i Omega, początek i koniec, Bóg Wszechmogący, ten, który był, który jest i który ma przyjść. Do Ciebie należą panowanie, majestat i autorytet, aby wyzwalać, odnawiać i przemieniać życie. W Twoim imieniu jest moc, by łamać kajdany, rozpraszać ciemność i niweczyć wszelkie dzieła zła. Nic i nikt nie może się oprzeć Twemu głosowi, gdy rozkazujesz uwolnić więźniów. Wołamy teraz, Panie, aby Twoja obecność wypełniła to miejsce, dotykając każdej osoby, która modli się z nami. Niech Twój Duch Święty przyjdzie z ogniem, rozpraszając wszelkie uciski, wszelką udrękę, wszelki strach i wszelką winę, które próbują zniewolić serca i umysły. Niech Twoje potężne ręce dosięgną tych, którzy duszą się w lęku, są sparaliżowani strachem, zranieni odrzuceniem i uciśnieni przez grzech. Jezu, Ty jesteś tym, który niszczy dzieła diabła, który burzy warownie i uwalnia uciśnionych. Objaw teraz swoją moc. Panie, składamy przed Tobą wszelkie duchowe kajdany, które powstrzymują Twoje dzieci przed postępem. Czy to więzy grzechu, nałogów, depresji, opresji demonicznej, czy jakiejkolwiek innej formy zniewolenia, niech zostaną złamane teraz mocą Twojego imienia. Każda pułapka wroga, każde jarzmo niewoli, każde oskarżenie diabła przeciwko tym życiom, odrzucamy to teraz w imieniu Jezusa. Każda moc ciemności, która próbuje opanować umysł, podsuwać myśli o samobójstwie, rezygnacji, porażce i potępieniu, niech zostanie rozproszona teraz. Krew Jezusa ma moc, by oczyszczać, przemieniać i przynosić życie w obfitości. Ojcze, niech każda diabelska ingerencja zostanie wyrwana z korzeniami, niech każda płonąca strzała złego zostanie ugaszona tarczą wiary, a umysły i serca niech zostaną obmyte i odnowione Twoim słowem. O Panie, niech Twój duch przyjdzie teraz jak gwałtowny wiatr, przynosząc całkowite uwolnienie. Niech zostanie zdjęty każdy duchowy ciężar. Niech wszelkie dzieła ciemności zostaną zniszczone przez Twoje światło. Wylej swoje namaszczenie na każdego, kto słucha tej modlitwy. Niech Twoja obecność wypełni ten dom, to miejsce.
to serce. Panie, dotknij teraz głęboko każdą zranioną duszę, każdy udręczony duch, każde strapione serce. Jezu, Ty jesteś lekarzem nad lekarzami, tym, który leczy rany duszy i przywraca złamane serca. Przynieś uzdrowienie, Panie. Tam, gdzie są łzy bólu, zamień je w łzy radości. Tam, gdzie są rany, wylej balsam uzdrowienia. Tam, gdzie jest zmęczenie, odnów siły. Tam, gdzie jest rozpacz, przynieś nadzieję. Niech więzienia emocjonalne zostaną zniszczone teraz. Niech wszelka uraza, żal, głęboki smutek i traumy przeszłości zostaną wyrwane z korzeniami. Niech serca zostaną uwolnione od wszystkiego, co powstrzymuje je przed przeżywaniem pełni Twojego pokoju. Panie, odrzucamy teraz wszelkiego ducha opresji, wszelką moc ciemności, która próbuje osłabić wiarę, wszelki głos oskarżyciela, który próbuje oddalić Twoje dzieci od Ciebie. Niech każda kłamstwo wroga zostanie uciszone, a prawda Twojego słowa niech jaśnieje. Ogłaszamy wolność nad tymi, którzy cierpią z powodu myśli o winie i niegodności, bo w Tobie jest przebaczenie i obfita łaska. Ogłaszamy wolność nad tymi, którzy są uwięzieni w cyklach porażki i zniszczenia. W imieniu Jezusa wszystko, co powstrzymuje życie od rozkwitu, wszystko, co kradnie radość i pokój, wszystko, co więzi marzenia i Boży cel, niech zostanie złamane teraz. Panie, niech wszelki duch nędzy, braków, strachu i wątpliwości zostanie rozproszony mocą Twojego imienia. Niech nastąpi nadprzyrodzony przełom w życiu każdej osoby, która teraz się modli. Ojcze, niech każda kajdana zostanie złamana, każda cela więzienna otwarta, a każde życie całkowicie odnowione. Ty jesteś Bogiem, który czyni wszystko nowe. To, co było stracone, Ty przywracasz. To, co było martwe, Ty ożywiasz. To, co wydawało się niemożliwe, Ty czynisz możliwym. Dlatego oddajemy Ci chwałę i wywyższamy Cię, bo wiemy, że już działasz. Niech Twój święty ogień zstąpi na to miejsce, spalając wszystko, co do Ciebie nie należy, przynosząc oczyszczenie, odnowienie i odświeżenie. Panie, napełnij nas swoim Duchem Świętym. Ochrzczaj swoje dzieci ogniem z nieba. Niech ci, którzy osłabli w wierze, zostaną teraz ożywieni. Niech ci, którzy byli daleko od Twojej obecności, poczują Twoje wezwanie i powrócą w Twoje ramiona. Niech ci, którzy byli przygnębieni i bez sił, otrzymają nadprzyrodzone odnowienie. Niech uwolnienie, które pochodzi od Ciebie, Jezu, będzie całkowite i pełne. Jeśli wierzysz, że Jezus już działa w Twoim życiu, napisz teraz w komentarzu: jestem wolny w imieniu Jezusa.
A jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z innymi, aby więcej osób mogło doświadczyć uwolnienia przez moc Pana. Subskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy i słowa, które przemieniają życie. Panie Jezu, Ty jesteś tym, który ma całą moc, aby uwolnić z każdej duchowej, emocjonalnej i fizycznej niewoli, Królem Królów, Zbawicielem, który pokonał śmierć i złamał kajdany grzechu oraz ucisku swoją krwią przelaną na krzyżu. Wywyższamy Twoje imię ponad wszelkie imię, bo w Tobie jest najwyższy autorytet nad każdą zwierzchnością, nad każdym jarzmem, które wróg próbuje nałożyć na nasze życie. Ty jesteś wybawicielem, naszą ucieczką, naszą twierdzą i to przed Tobą teraz klękamy, uznając, że nie ma kajdan, które oprą się Twemu dotykowi, nie ma więzienia, które pozostanie zamknięte przed Twoim głosem, nie ma rany, której nie uleczy Twoja nieskończona miłość. Wołamy, Panie, abyś w tej chwili wylał swoje potężne namaszczenie na każdą osobę, która słucha tej modlitwy, na każde serce pragnące wolności, na każdą duszę, która niesie ciężar przeszłości, bólu, odrzucenia czy strachu. Niech Twoja obecność wypełni to miejsce. Niech Twój Duch Święty porusza się jak rwąca rzeka, przelewając życie, łamiąc wszelkie kajdany, miażdżąc każdy ciężar, który przytłacza i przynosząc pełne odnowienie, które tylko Ty możesz dać. Prosimy, Jezu, aby każda udręka, która ściska serce, została teraz rozproszona przez Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech każdy strach, który paraliżuje, który szepcze wątpliwości i kradnie nadzieję, zostanie wypędzony światłem Twojej prawdy, bo Ty powiedziałeś, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Usuń, Panie, każdą winę, która obciąża tych, którzy czują się niegodni, którzy noszą żal i ukrywają się w wstydzie, bo Twoja ofiara już zapłaciła cenę, a Twoje przebaczenie jest większe niż jakikolwiek błąd. Niech każda negatywna siła, każda diabelska pułapka, każde przekleństwo rzucone na te życia zostanie zniszczone mocą Twojego imienia. Bo tam, gdzie jest Twój duch, tam jest wolność. Dotknij, Panie, najgłębszych zakamarków duszy, tych ukrytych miejsc, gdzie osiadł ból, gdzie spadały ciche łzy, gdzie samotność zbudowała mury. Niech te mury zostaną teraz zburzone, niech te bariery runą i niech zabrzmi nowa pieśń radości, nowe życie, pewność, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami.
Prowadzimy teraz każdego, kto słucha, do miejsca pełnego oddania i przed Tobą, Jezu. Niech otworzą swoje serca, zrzucą swoje ciężary i wołają do Ciebie z całą siłą swoich dusz, bo Ty jesteś Bogiem, który słyszy, który widzi, który odpowiada ogniem z nieba. Niech teraz nastąpi nadprzyrodzony przełom, dźwięk pękających kajdan, krzyk zwycięstwa rozbrzmiewający w duchowym świecie, bo Twoja ręka działa, Twoja moc przemienia, a Twoja chwała wypełnia to miejsce. Prosimy, aby każda osoba, która słucha tej modlitwy, poczuła Twój dotyk, poczuła powiew Twojego ducha, który przynosi ulgę, uzdrowienie i nowy początek. Niech oczy duchowe się otworzą, by ujrzeć Twoją majestat, by zobaczyć, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego, że żadna więzienna cela nie jest wystarczająco silna wobec Twojej wyzwalającej mocy. Niech serca całkowicie się poddadzą, niech ręce wzniosą się w uwielbieniu, niech głosy połączą się w jednym wołaniu, bo Ty jesteś tutaj, a tam, gdzie Ty jesteś, ciemność ucieka, śmierć się cofa, a życie rozkwita. Och, wszechmogący Panie, nie ma nikogo takiego jak Ty! Ty jesteś lwem z pokolenia Judy, tym, który pokonał śmierć, zmiażdżył głowę węża i który króluje w chwale i mocy na wieki wieków. Jezu, Twoje imię jest imieniem ponad wszelkie imię. Na dźwięk Twojego głosu ciemność drży. Demony uciekają, kajdany pękają, a dusze są uwalniane. Wołamy teraz z całą mocą, jaka jest w Twoim imieniu, aby każda zła siła została rozproszona. Każda diabelska zasadzka, każde dzieło czarów, każde dziedziczne przekleństwo, każde słowo porażki rzucone na te życia, wszystko, co próbuje zniewolić Twoje dzieci, niech zostanie złamane teraz w imieniu Jezusa. Każdy duch oszustwa, ucisku, zamętu, depresji, lęku, paniki, nocnych udręk, niech wyjdzie teraz, rozkazujemy w imieniu Jezusa, bądźcie wolni. Niech ogień Ducha Świętego teraz spali każdą korzeń duchowego zniewolenia i każde złe dzieło, które próbuje się opierać Twojej obecności. Ojcze, ogłaszamy pełne wyzwolenie dla umysłu, serca i duszy. Gdzie była ciemność, niech teraz przyjdzie światło Twojego ducha. Gdzie była udręka, niech teraz przyjdzie pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Gdzie była wątpliwość, niech teraz przyjdzie pewność Twojej obecności. Gdzie był strach, niech teraz przyjdzie odwaga i ufność w Twojej miłości. Niech wszelki głęboki smutek zostanie wyrwany z korzeniami i zastąpiony przepełniającą radością.
Niech wszelka duchowa niemoc zostanie zniszczona, a Twoje dzieci niech będą przyobleczone w siłę i odwagę. Panie, wiemy, że wróg próbuje rzucać strzały do umysłu, próbując uwięzić Twoje dzieci w myślach o niższości, nieudolności, odrzuceniu i winie, ale teraz mocą imienia Jezusa łamiemy wszelkie jarzmo, które przygniatało te życia. Teraz napominamy wszelkie złe uciski, każdy głos oskarżenia, każde kłamstwo diabła, które mówiło, że nie ma wyjścia, i ogłaszamy: Jezus jest rozwiązaniem, On jest wyjściem, On jest drogą, prawdą i życiem. Ojcze, wołamy, aby wszelkie łańcuchy nałogów zostały teraz złamane. Każde uzależnienie od alkoholu, narkotyków, pornografii, kłamstwa, niemoralności, hazardu, każdy destrukcyjny cykl, który więzi Twoje dzieci, niech upadnie teraz w imieniu Jezusa. Niech każdy duch niewoli, który trzyma Twoje dzieci w niszczących nawykach, zostanie teraz wypędzony mocą Twojego ducha. Panie, Ty jesteś tym, który otwiera oczy ślepym, który daje wolność więźniom, który czyni wszystko nowe. Złam teraz kajdany grzechu, wyrwij łańcuchy oszustwa, zniszcz każdą twierdzę umysłową, która powstrzymuje Twój lud od życia w świętości i pełni. Gdzie było rozpacz, niech teraz przyjdzie nadzieja. Gdzie była potępienie, niech teraz przyjdzie pewność przebaczenia i odkupienia przez krew baranka. Duchu Święty, tchnij teraz z mocą. Wypełnij to miejsce swoją obecnością, wtargnij do każdego domu, do każdego serca, do każdego umysłu. Odnów tych, którzy byli zmęczeni, wzmocnij tych, którzy byli słabi, podnieś tych, którzy upadli. Panie, zmień duchowe szaty Twoich dzieci, zdejmij ubrania smutku i przyodziej ich w szaty uwielbienia. Niech nastąpi chrzest nadprzyrodzonej radości. Niech ci, którzy byli przygnębieni, poczują odnowienie z nieba. Niech ci, którzy nosili ciężkie brzemię, zostaną teraz uwolnieni, bo wiemy, że Twoje jarzmo jest lekkie, a Twoje brzemię jest słodkie. Panie, niech Twój Duch Święty teraz przejmie pełną kontrolę. Wypełnij każde serce Twoim światłem. Przywróć wiarę tym, którzy wątpili. Przynieś przekonanie tym, którzy byli niezdecydowani. Rozpal ogień przebudzenia w tej chwili. Niech ci, którzy duchowo oziębli, zostaną rozpaleni Twoim świętym ogniem. Niech ci, którzy byli daleko, wrócą biegiem w Twoje ramiona. Ojcze, ogłaszamy nad nami nowy czas. Czas wyzwolenia, odnowy, przemiany. Niech nic nas już nie zatrzymuje. Niech żadna więź nas nie zatrzyma. Niech żadne przekleństwo nie ma nad nami mocy.
Bo w Chrystusie jesteśmy nowym stworzeniem. Stare rzeczy przeminęły, a oto wszystko stało się nowe. Jezu, wielbimy Cię i wywyższamy, chwalimy Cię, bo wiemy, że wyzwolenie już się dokonuje. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że wyciągnąłeś nas z ciemności do Twojego cudownego światła. Dziękujemy za odnowę, uzdrowienie i przemianę. Wiemy, że tylko Ty masz moc, by zmieniać życie i całkowicie uwalniać. Dlatego ogłaszamy, że należymy do Ciebie, Jezu. Żadne więzy wroga nie zdołają nas już zniewolić, bo zostaliśmy opieczętowani Twoją krwią. Jesteśmy Twoi, Panie. Ty jesteś naszym schronieniem, naszą twierdzą, naszym Zbawicielem. Jeśli przyjąłeś to wyzwolenie i wierzysz, że Jezus już działa w Twoim życiu, napisz w komentarzu: Jestem wolny. Mocą Jezusa. Ogłoś swoje zwycięstwo. Daj świadectwo tego, co Bóg czyni w Twoim życiu. Podziel się tą modlitwą z jak największą liczbą osób. Bądź kanałem błogosławieństwa dla innych. Zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy i przemieniające serce przesłania. Niech Pan otoczy Cię swoją łaską, napełni Cię pokojem i umacnia każdego dnia. Chwała Bogu.